Hej, z tej strony Astro i witam was w Włóczykij, Melodia Doliny Muminków. E, kontynuujemy naszą przygodę z wandalizmem, ale no wiecie, tak wypada akurat. O cholerę chodzi, nie wolno wąchać kwiatków? Czy wciągać grzybków? Grzybków się nie wciąga, o czym... Okej, to jest actually creepy. Dobra. Wywalamy znaki, idziemy... Tak, tak, fajki nie można, oczu też nie można. Whatever. Idziemy się poobijać po krzaki, ale to chyba jeszcze nie są te krzaki, o które można się obijać. Tak, jeżeli nie pamiętacie, ostatnio doszliśmy do, zdaje się, do tej mum... <laughs> Doliny Muminków właśnie i z góry widzieliśmy, że coś jest nie tak, plus ktoś porozstawiał znaki, a no... Co ma znaczyć, że istnieje jakieś prawo, nie? Aha, ważna praca, dobrze. Sir, yes sir! Jaką pracę? Aha. Zasady, no, no, no. Okej. Czyli co, musimy go omijać, czy co? Aha. <laughs> Tak, okej. Spoko, ziom. Reluję z włóczykijem tak bardzo. To jest najbardziej peaceful anarchista, jakiego spotkałem. Spójrzcie, chodzi sobie w kapelusiku, normalnie z kwiatami we włosach, yy, żyje jak bezdomny, podróżuje po świecie, wszystko fajnie i jest anarchistą. W sumie to jakby nie patrzeć, to jest takie trochę uosobienie anarchizmu, nie? Tak w takim, w takiej wyidealizowanej wersji. God damn. Silny. Jej. Pięknie. Natura popiera anarchizm. Bardzo dobrze. Hmm, mamy level czwarty. Spoko.
Nadal... Jak się miał nazywać ten ziomek? My mu mamy szukać imienia, ale ja go jakoś nazwałem. Tytus chyba? A cholera wie. Teraz mi już Tytus aż, aż tak do niego, do niego nie pasuje, o mój Boże. Ale no cóż. Chyba, nie, dobra, chyba może być Tytus. Dlaczego wycięli... Po prostu robią eleganckie parki jak w Krakowie. Tak samo, wyciąć drzewa, żeby zrobić ładny park. Tak to działa. Muszę pamiętać, żeby się obijać o krzaczki. Uuu, siemanko. Uuu. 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 Spoko. Dostajemy randomowego questa, czemu nie? Jak mam cię... Aha, zagrać. Jak się grało? A, chyba? Chyba tak. Mi, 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 mi. Chodź, ziomuś. Dobra. Czyli nie powiecie mi, ile jest dokładnie. Spoko. Dobra, ona nie mówi, no to mi nie powie. Eee, znajdziemy gdzieś. Siemka. Co robisz pod... Czy ja mogę to przesunąć jakoś na przykład? O, teraz mogę. Halo, idź. Mimi. Mimi, mimi. Idziesz ze mną? No przecież jest to już przesunięte, czego ty chcesz? Ja nie mogę. Co za głupia kaczka. No ale dobra. Chodź, chodź. Zaprowadzimy cię do mamy, bo jesteśmy uczynnym anarchistą. Eee... Dobrze, jeszcze jeden pewnie. Bo tak zakładam. Trzy to taka przyjemna liczba na questy. Jak trzeba coś znaleźć, to często są trzy.
O, plaża. Nie, przecież nie wolno, nie wolno patrzeć. Ale ślicznie! Okej, tu leci screenshot. Jakie piękne. Czyli co będzie... Ty, fajnie by było, gdyby były takie przypadkowe punkty widokowe, gdzie po prostu można by było... Aha, bo tutaj nie, nie zlezie. Dobra. No, mówiłem o tym, że fajnie by było, gdyby były takie e, pomniejsze jakieś punkty widokowe i takie rzeczy. E, ja mam słabość do gier z ładną grafiką. To wszystko, czego mi potrzeba. No dobra, i jeszcze soundtrack, nie? Wszystkie? Jep. Titi? Titi Wu? Ti-Tai Wu? Titi Wu? Titi Wu. Okej. Może być. Dla mnie zostajesz Tytusem, ale jakby nie patrzeć, to jest całkiem... O, siemka. To jest całkiem... Całkiem blisko. Aha, czekaj, bo on teraz nas zostawił w takim razie. No spoko. To nie. A... Dobra, czyli trzeba się będzie chować. Okej, mamy pierwszy. Teraz tu spadamy. Tu nie ma nic ciekawego. A, możemy jeszcze demolować w ramach e, społecznego nieposłuszeństwa, tak? Spoko. Jestem za.
Szybki jesteś. Okej. O nie, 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 nie. Nope. Dobra, mamy cztery z ośmiu, dobrze. Coś mi się wydaje, że jakiś tam pominąłem pewnie jeszcze. Więc pewnie będę musiał się wrócić. Nie podoba mi się, że ten tu jest tak blisko. A, cholercia. Oj, spadówa. Aha, ale nie straciłem progresu? Nadal mam pięć z ośmiu? No dobrze, może być. Czyli po prostu z tamtym ziomkiem trzeba się szybciej rozprawić. Okej. Mm, jeszcze raz. I spadamy. Okej, tu mamy dwa pta... Dwójkę tych, a jednego ptaszora. Aha, ale ten jeden się odwraca. No dobrze, czyli rozumiem, że trzeba wytajmować. Okej, i spadamy. Nic nie było, nic nie widziałeś. Hehe. I bardzo dobrze.
No. No i teraz jest pięknie. A. Tutaj znowu używamy Angry Birdsów. I jeszcze w tego. No i super. Dobra. E, czyli teraz naszym zadaniem jest rozwalanie publicznych parków, tak? W sensie to jest totalnie logiczne, bo jak mamy piękny las i pięk-, czy tam dolinę, czy whatever i stawiamy parki, no to debile i marnowanie publicznych pieniędzy i podatków. Ale spoko. Siemka. Dobra. Tu będzie coś ciekawego? Nutki może? U, ładny widoczek. Całkiem otwarty jest ten świat jak na y, tego typu... Mi się wydaje, że my mieliśmy nie tutaj iść. Ale idzie się tu całkiem daleko, więc... No nie wiem. Dobra, idziemy. Co złego może się stać? A co jeżeli to była główna ścieżka, jakby jakiś tam dodatkowy był tam na górze i ja teraz przelazłem? E, bez sensu. No dobra. Fajnie, jak mam tu wleźć? Nie to, przestań. Aha, w ten sposób. No nie, no. Wracaj tu. Weź to. I teraz to. Co za człowiek. Ziom, użyj mózgu. Dziękuję. I cały czas próbuję W A S D nim sterować. Zwłaszcza, że skacze się spacją, więc to jest jeszcze bardziej nieintuicyjne. Aha, nie tu. Ciekawe, co by się stało, jakbym to... Nie, nie dałbym rady tego przesunąć na drugą stronę, bo bym się zaklinował, więc... O, hello! Jesteśmy! Czyli faktycznie tam chyba... E, czyli ominąłem jakiś mały, nie wiem, coś przejście na bok, czy coś takiego. Cześć, mamo Muminka. O, idziemy odwiedzić Muminka.
Mapa. Dobrze, to idziemy na górę. Ale ładna mapka swoją drogą. Siema. Aha, ktoś cię okradł.
Mm.
Czy nie? Nie przeczytałem tego dokładnie, więc w sumie teraz nie wiem. Jaka łódka? O co ci chodzi? Sk- A, czyli jednak ktoś cię okradł. No dobrze. Co to jest za znak? Gdzie on prowadzi niby? Dobrze, czyli idziemy w dobrą stronę. Hmm. No to fajny ten most, nie? Chyba trochę inaczej go zapamiętałem. No kurde, całą zimę czekałeś, żeby swojego kochasia zobaczyć i teraz go tu nie ma. Jeszcze ci rzekę wysuszyli. Super. Idealnie. O, mała mi, hello.
Aha. Ha.
Uuu, dobra, mamy lore. Again, bardzo ładne widoczki.
Aha.
Jezu, jak ja kocham tę grafikę. W ogóle kocham grafikę muminków. A, nie. Nie. Buka. Buka.
Mhm.
Dlaczego śpi przy zaświeconym świetle?
Mhm.
Eee. Jesteś przekonana, że tak właśnie było? Dobra, teoretycznie mogło tak być. Siema, może tym razem pogadamy?
A, czyli jak zawsze policja bezużyteczna. Spoko. Hello. Okej, wy mi nie pomożecie, spoko. To nie. Sam sobie poradzę. Wszystko trzeba tu robić samodzielnie. Ja nie mogę. Teraz mi mówicie, że mogę biegać? <gasps> No come on! Mam staminę oczywiście, ale... Ja naprawdę mam problem z bieganiem. Jakoś nigdy nie mogę się zorientować, że można biegać w grach, co jest troszkę absurdalne. Co to? Okej, nieważne co to. W każdej jednej grze się biega shiftem i w każdej jednej nie mogę się skapnąć. Moja przyjaciółka powiedziała, że jeżeli kiedykolwiek będę mieć merch, to powinienem... Screenshot. To powinienem mieć koszulkę z napisem Press Shift to Run. Screenshot. Nie moja wina, że to wszystko jest takie ładne. O, co, co to jest za boss battle? Halo, co ja mam zrobić? Excuse me? Aha. Może mam jej zagrać? No bo tu... Czemu nie mogę tu uciec? Czy ja mogę proszę poprosić jakiś tutorial, jak zabić bukę one on one? A, mam biec, ale w drugą stronę. Dobrze, to będę biec w drugą stronę. Może być. Chociaż bukę powinno się atakować suszarką. Nie wiem, czy ktokolwiek załapie tę referencję, ale... No cóż. Dobra, lecimy. To dlatego mnie teraz nauczyli, jak się biega. Halo! Dlaczego? Aha. <laughs> No i... Dobra, jeszcze raz. Rozumiem, że muszę się ustawić w idealnie dokładnym miejscu, dokładnie na tym pikselu, na którym oni chcą, żebym mógł przesunąć kamień, tak? Dobra, niech wam będzie. Czemu ona przyspiesza, jak ja przyspieszam? Scam.
No skam, ja nie mogę. Nie pozwolą mi sobie nabrać przed nią przewagi. Okej, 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 spadamy. O! Ajajaj. Zgubiliśmy ją? Aha, nie. Pewnie, że nie. Byłoby za łatwo. S, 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 S. Nie, nie, S, S. To niedobrze, to tak nie... Nie godzi się z ideą anarchii. O, dziękuję, że czekasz, aż sobie przestawię kłodę. Bardzo to było miłe z twojej strony. Aha, potem już nie mogę biegać. Nie blokuj mi się na tym, bardzo cię proszę. Kolego. Wypad. Wypad, mnie nawet nie denerwuj. Jestem już tak daleko. Ciekawe, czy by mi kazali zaczynać od samego początku, gdybym teraz umarł. A, super. O, Buka jest niegroźna. Spoko. Pamiętam, że w fabule jakoś też tak było. A, czyli dyskryminacja. Czy to dlatego, że jest czar... Nie. Nie, nie, nie. Nie robimy takich żarcików. Nie żartujemy z problemów pierwszego świata. W sensie niekoniecznie pierwszego świata. Naszego świata. Eee, Okej.
Dobra, ja myślę, że tutaj sobie za chwilkę zakończymy. Tylko jeszcze z pałami pogadamy. Aha. No, co za debile. Miałem odcinek kończyć. Excuse me. A, super. Super. A! Jej. Już chyba nie. Girly Pop jest ugaszone. No chyba, że tam coś jeszcze jest. Albo dalej? Może dalej jest. Jak te debile już skiepściły, no to domyślam się, że tak po całości. Aha, oczywiście, że tak. No, już prawie, już prawie. Tu ugaszone, ugaszone. Pięknie. Tak, pobij ich patykiem. Robimy zamach na policję. Eee, dobrze, ale zanim... Okej, ale zanim pobijemy kapitalistyczną policję, to... No cóż, to już w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Eee, powiem wam szczerze, że podoba mi się ta gra coraz bardziej. Już nie tylko doceniam grafikę i e, muzykę, oczywiście, soundtrack, ale też samą fabułę, samą rozgrywkę. No super. Genialne. No ale grafika i tak wygrywa wszystko. Po prostu jestem zachwycony, będę się tym zachwycać do końca e, tej serii, tej miniserii, bo domyślam się, że to będzie parę odcinków. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo to bardzo, bardzo pomaga w rozwoju kanału.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!